Widzimy szablon chirurgiczny wyprodukowany w systemie NobelClinician. Szablon zrobiony w celu implantacji zębów w pozycjach trzy sześć, cztery sześć, cztery siedem. Aby implantacja przebiegła bez żadnych problemów ściśle według projektu, musimy ten szablon skontrolować w ustach pacjenta. Znosimy wszelkie nadmiary, nadlewki w okolicy uchwytów pinów i uchwytów tulei chirurgicznych. Szablon musi leżeć na podłożu stabilnie, nie może się kołysać i musi wejść tak, żeby w okienkach rewizyjnych szablonu pokazały się kontrolne punkty na zębach. Korekty wykonujemy drobnymi, krótkimi ruchami frezu. Znosimy minimalną ilość materiału szablonu po to, żeby nie osłabić utrzymania tulei prowadzących. Kontrolę i korektę szablonu kończymy w momencie, w którym jesteśmy całkowicie pewni o jego poprawnym posadowieniu na podłożu. W tym przypadku przewidujemy również implantację zęba w pozycji jeden trzy, stąd dostosowanie szablonu górnego. Postępowanie jest analogiczne. Szablony chirurgiczne muszą znaleźć się w ustach pacjenta w identycznej pozycji co szablony radiograficzne w momencie wykonywania tomografii. Dziękuję za uwagę. Bogdan Szczęsny.